Siema, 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 witam serdecznie na kanale Strefa Typerów. Bardzo miło, że wpadłeś, bardzo miło, że jesteś. Na początek oczywiście, jak zawsze, wielka prośba o zostawienie łapy w górę pod filmem. Dziękuję za każde kliknięcie. Kolejny dzień pojedynku, kolejny dzień z czterema gotowymi kuponami na dzisiaj. Zanim przejdziemy do samych kuponów, to oczywiście słowo o promocji powitalnej na dzisiaj, bo jedno trafienie, jeden gol, jedna, jedna bramka Jagiellonii grana za dwa złote, tak jak teraz widzisz, daje Ci trzysta złotych w Superbecie. Jest to promocja dla każdego nowego gracza. Do kuponów zaraz przejdę, jak Ci się nie chce słuchać, to skipuj. Jest to promocja dla każdego nowego gracza, który założy sobie konto w Superbecie z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem. W trakcie zakładania konta akceptujesz zgody marketingowe, weryfikujesz konto gracza, potem na spokojnie i robisz depozyt na minimum pięćdziesiąt złotych. Jeżeli to zrobiłeś, jesteś zapisany do promocji na mecz Jagiellonii i jedyne co musisz jeszcze zrobić, to zagrać za dwa złote gola Jagiellonii. Tak jak teraz widzisz, po prostu z konta depozytowego, nie za free bet, zwróć na to uwagę. I jeżeli Jagiellonia strzeli gola dzisiaj z Bodo na własnym terenie, to w przeciągu siedemdziesięciu dwóch godzin dostajesz trzysta złotych na grę w Superbecie w bonusie na swoje nowe konto gracza. Jeżeli ktoś chciałby korzystać, link do odebrania promocji w pierwszym komentarzu pod tym filmem. Zapraszam oczywiście do naszej grupy na Facebooku, ponad sto dziesięć tysięcy ludzi. Bardzo aktywna grupa, budzi się do życia coraz bardziej i bardzo mnie to cieszy. Link do grupy na fejsie w opisie pod filmem. Oczywiście lecimy z konkursem. Jak zawsze kasa do zgarnięcia, kasa w Superbecie na grę. Co trzeba zrobić, żeby o nią powalczyć? Subskrybować kanał Strefa Typerów. Zerknij, czy masz subskrypcję, bo jest to konieczne. Łapa w górę kliknięta pod tym filmem. Dziękuję serdecznie za każde kliknięcie i w komentarzu typujecie dokładne wyniki minutę pierwszej bramki w dzisiejszym meczu pomiędzy Sankt Gallen a Śląskiem Wrocław. Dopisujcie swój nick gracza z Superbeta, typujecie do godziny dwudziestej trzydzieści, komentarze edytowane, dodane po tej godzinie bez niku gracza na Superbet nie biorą udziału w zabawie, czyli konkursowy standard. E, I teraz przechodzimy do meritum tego kolejnego materiału na kanale Strefa Typerów. Codzienny pojedynek, daily typowanie, cztery osoby. Sebek, który lideruje i trafia naprawdę sporo. Sebek, Gołąb, Esposito i ja. W czwórkę sobie rywalizujemy na kupony. Oczywiście z racji tego, że nagrywam filmy codziennie, nie znam wyników z dnia poprzedniego, ale całą punktację macie w opisie pod filmem. Jeżeli chciałbyś od kogoś skubnąć sobie jakiś kupon, to możesz zerknąć, jak to nam e, idzie. Zaczynamy na dzisiaj od kuponu Esposito, słuchajcie. Śl- Sankt Gallen, Śląsk, Wrocław, mamy e, Superbetsa, dwa Superbetsy w sumie od Esposito, z tego co widzę. Sankt Gallen wygra lub zremisuje, Sankt Gallen strzeli over półtora gola. I to jest to samo, co było w poprzednim meczu Śląska. Sporo osób dzisiaj w tego Śląska nie wierzy, a na moje Sankt Gallen to wcale nie jest jakaś potęga europejskiej piłki i wcale nie będzie tak łatwo im z naszym Śląskiem Wrocław. W każdym razie Esposito proponuje Superbetsa lekko w stronę właśnie Sankt Gallen. Do tego over półtora gola w meczu Jagiellonii, po prostu dwa gole obojętnie kto ma strzelić i obie drużyny mają dostać po kartce i to mi się bardzo podoba. Podoba mi się ten typ, bo obie ekipy overowe, więc o gole faktycznie byłbym tutaj spokojny, a jeżeli chodzi o kartki, po jednej kartce, nie oszukujmy się, to nie jest dużo. E, tutaj dwa czterdzieści osiem kurs w dubelku, klasycznie grane kupony za pięć dyszek, jeżeli Esposito trafi, to ma dwa przecinek czterdzieści osiem punkta do tej punktacji, którą macie w opisie pod filmem. Dalej mamy propozycję od szanownego pana Gołębia i tutaj słuchajcie, czysto jest zwycięstwo Sankt Gallen, nie będę tego komentował, bo wy się wszyscy na tym Sankt Gallen dzisiaj przejedziecie. Ja przynajmniej serduchem wierzę, że że, że Śląsk powalczy, że polskie ekipy będą naprawdę solidnie, godnie walczyły w tych kwalifikacjach. W każdym razie Gołąb idzie tutaj faworyta, bo trzeba powiedzieć, że Sankt Gallen faworytem jest i zdaniem bukmacherów, i zdaniem wielu osób, jak sobie poprzeglądasz grupy Discordy, to Sankt Gallen, zda-, Sankt Gallen zdaniem wielu bierze po prostu, wali dzisiaj Śląsk na łeb. Czyste zwycięstwo i mamy super betsa na mecz Slavii Praga z Royalem Union. Bardzo ciekawe spotkanie swoją drogą, powyżej półtora gola w meczu i obie drużyny otrzymają po kartce, czyli taki sam bet e, jak u Esposito, tylko w innym meczu. I znowu mogę powiedzieć, że mi się to podoba, bo to też są ekipy, które raczej są drużynami overowymi w swojej lidze czeskiej i belgijskiej. No a po jednej kartce to znowu to powtórzę, to nie jest jakiś duży wymóg, to nie jest sporo. E, dwa czterdzieści siedem, czyli ciut niższy, ciutkę, dosłownie tyci tyci niższy kurs od tego e, kursu Esposito. Mamy kupon ode mnie. Chłopie, Śląsk wali dzisiaj gola, ty. jeden sześćdziesiąt. Ja wierzę w to, że gola strzelą. Ja, ja myślę, że wcale to nie będzie jakaś wielka dysproporcja, że tam Sankt Gallen trzy zero Śląska e, nawali. I mam nadzieję, że tak będzie, że po prostu Śląsk nie dostanie e, w łeb i, i ja tutaj daję po prostu jeden gol Śląska Wrocław po kursie jeden sześćdziesiąt. E, Dorzucam do tego minimum jedno trafienie Jagiellonii w sklejce z różnymi Bodo Glimt, czyli e, moj, mój, moja wizja na ten mecz jest taka, że Jaga gola na pewno strzela i że Bodo wykonuje minimum pięć rzutów rożnych. Ja wiem, to jest sporo, ale Bodo potrafi wykręcić mocne cyferki. trzy dwadzieścia osiem robię dzisiaj punktów do klasyfikacji ogólnej. No i oczywiście kupon od Sebka, który typuje na razie zdecydowanie najlepiej. Awans K K S Kalisz z Olimpią Grudziądz w Pucharze Polski. Proszę Ciebie po kursie jeden sześćdziesiąt. No i była dyskusja, czy, czy, czy ma brać Sebek to samo, co na kuponie Gołębia, Goło, bo Gołąb pierwszy podesłał swoje propozycje u nas na Discordzie na to Sankt Gallen, ale stwierdziłem, że jeżeli chcą, to niech sobie mecze dublują. Zwycięstwo Sankt Gallen i żebyście się tylko na tym Sankt Gallen nie przejechali. dwa czterdzieści kurs od Sebka, czyli nawet jak trafi i ja trafię, to go trochę gonię, nie wiesz o co chodzi. Jeżeli chodzi o propozycję na dzisiaj, to by było na tyle. Cztery gotowe kupony jak zawsze. Przypominam Ci, że dzisiaj jeden gol Jagiellonii generuje trzy stówy na grę. Kupon grany za dwa złote daje Ci trzy stówy. Jest to promocja dla każdego nowego gracza, który założy sobie konto w Superbecie z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem. W trakcie zakładania konta akceptacja zgód marketingowych, na spokojnie weryfikacja konta gracza, depozyt, czyli wpłata na minimum pięć dych i z tych pięciu dych z konta depozytowego, nie za freebet, musisz zagrać za dwa złote taki kupon jak teraz widzisz gola Jagiellonii. Czekasz. Jeżeli Jagiellonia strzeli, to trzy stówy dostaniesz w bonusie w przeciągu siedemdziesięciu dwóch godzin i możesz sobie za to grać kupony. Pozdro siema, Elonara. A, link do promocji w komentarzu pod filmem. Nara.